Cześć. Idę do lasu. Idziesz ze mną? Trochę się uspokoiło. Zresztą jak jesteś w środku lasu, to wiatr się na chwilę uspokaja. Aktualnie nie pada. Jest cisza, spokój, tylko szumi wiatr. Ludzi niewiele. Tutaj liczę na to, że już nikogo nie spotkam. Jest fajnie. Wiecie, jesteśmy już odizolowani prawie dwa tygodnie. Na pewno każdy z, dnia, z nas coś wyniósł. Każdy się czegoś nauczył. Może zrozumiał, a może i nie. Jedno jest pewne. <laughs> Poddaliśmy się jak barany. <laughs> Zabawne to jest. Ze strachu godzimy się na wszystko. Jak długo będziemy się tak bać? I dla, jak długo będziemy się prowadzi, dać prowadzić jak barany? Zastanawiam się. I zastanawia was to, że nikt nam do końca nie mówi prawdziwych informacji, a my grzecznie się wszystkiemu poddajemy. Już odpoczęliśmy. Dwa tygodnie za nami. Co się zmieniło poza tym, że kilka firm ma szansę upaść? A może nie kilka, może więcej? Czy nie czujecie, że ktoś nami próbuje zawładnąć, a my się dajemy ze strachu? Przestańmy się bać. Czego my się boimy? Że co? Że ktoś z nas zachoruje. Aha. A ile razy chorowaliście? Co najdziwniejsze, się okazuje, że jedyną chorobą, na którą choruje w tej chwili cały świat, to koronawirus. Nikt na nic innego nie choruje. Hm, ciekawostka drobna taka. <laughs> Nie pokazują się dane statystyczne. Wszystko zamilkło. Coś się zmieniło?
Przestaliśmy chorować na inne choroby? Czy to naprawdę jest tak, czy my musimy się bać? Pewnie, jestem przekonana, że są osoby, dla których jest to duże ryzyko. Ale czy dla wszystkich? Takiego przekonania nie ma. Absolutnie. Uważam, że ktoś nami manipuluje. Kto? Po co? Oczywiście wyda się. Wyda się jak zwykle po fakcie. Tylko nie wiem, czy to nie będzie deko za późno. Czy nie okaże się, że bardzo dużo straciliśmy i zabrano nam naszą wolność. Nie macie takich obaw? Bo ja tak. Nie choroby się boję. Boję się. Gdzieś tam zaczynam się obawiać, że ktoś mi chce zabrać coś więcej. Nie mnie. Nam wszystkim. Ale ponieważ jestem typową Polką, mającą w sobie niepokorną duszę, to budzi się we mnie bunt. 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 Nie chcę siedzieć w domu już. Nie chcę być odizolowana od ludzi. Jak długo? Dla mnie już wystarczająco długo. Siedzę w domu. Ta pytanie wczoraj Ani, jakie witaminy, jaki witamin używamy, co robimy, żeby się zabezpieczyć. Napisałam tak na początek, co robię, po czym co chwilę ktoś dopisywał i sobie się zastanawiałam, aha, jeszcze to robię i jeszcze to, i jeszcze tamto, i jeszcze siamto, jeszcze dziesiąte. Dobra, okej. Już wszystko zrobiłam, co mogłam. <laughs> Więc proszę mnie przestać straszyć. Jestem szczęśliwa. Zobaczcie, znowu zaczyna trochę padać śnieg. Ale jestem szczęśliwa, bo w tym miejscu jest kiepski zasięg.
Ale jest pięknie. W lesie zawsze można odpocząć. Więc słuchajcie, bez względu na to, jak jest zimno, jaka jest pogoda, jak wieje wiatr, znajdźcie powód, dla którego możecie gdzieś pojechać do lasu. <clears throat> Tu człowiek zaczyna patrzeć na wszystko z innej perspektywy. Tu się nic nie zmieniło. Nic. Tu się zmieniają tylko pory roku. Natomiast przyroda istnieje tak, jak istniała. Daje to swoiste poczucie bezpieczeństwa, swoiste poczucie stabilności. Zawsze się mówiło, że nie było nas, był las. Czy będzie las, jak nie będzie nas? Tak. A nawet jeżeli ktoś znowu straszy, że przyroda tego nie wytrzyma, to przyroda ma takie właściwości, że bardzo szybko się odradza. Bardzo szybko. Tam. Zresztą to widać w miejscach, gdzie ludzie się wyprowadzili i bardzo szybko przyroda zagarnia. Zagarnia w swoje władanie. Znowu w swoje władanie. Zagarnia wszystko. Pięknie jest. Jest tak pięknie, że piękniej dla mnie być nie może. Jestem w swoim drugim domu. Czuję się świetnie i wam tego życzę. Życzę wam miłego po- popołudnia. Życzę wam dobrego nastawienia do życia. I proszę cię, idź na spacer do lasu. Tam odpoczniesz, nabierzesz sił, popatrzysz z innej perspektywy na ten świat i zobaczysz, że nic się nie zmienia. Nie ma się czego bać. Jestem wdzięczna za tą możliwość chodzenia po lesie. Jestem wdzięczna za to, że drzewa stoją nade mną. Jestem wdzięczna za ciszę i spokój, które mam wokół siebie.
Jestem wdzięczna za to, że jestem zdrowa, że moi najbliżsi są zdrowi. Kocham Was wszystkich. Do usłyszenia. Do jutra.